Często pytacie mnie, gdzie ja teraz jestem.
Kto cię kurde pyta? Przecież masz trzech obserwujących.
W Neapolu.
Klara, bo ty mówisz o tych obserwujących.
Co?
Czy babcia wie, kto to są ci obserwujący?
Wiem.
Kto?
To jest Straż Miejska, która obserwuje wszystkich i patrzy, czy porządek jest.
Hej, jesteśmy w metrze, no i czekamy na metro.
A milioni di persone.
Jak widać, jesteśmy w mieście Neapol. Y, tutaj też jest y, sławny piłkarz Maradona. No i piękne budynki. Jesteśmy pierwszego dnia i ja już jestem zachwycona, więc no.
A milioni di persone. Lui ha scelto te, non ti tradirà.
Jak widać, mamy tutaj wielki mur Ma- Maradona. Niestety Maradona już w Neapolu nie żyje, ale miał bluzkę dziesięć z numerkiem dziesięć i do tej pory nikt z piłkarzy nie ma z numerkiem dziesięć, bo, bo myślą, że wróci. Hej, jesteśmy w Neapolu. Jak widać, są tu pięknie zamalowane ściany. Jesteśmy w małym miasteczku, więc są różne też tutaj pamiątki w sklepikach. Jest dużo ludzi, restauracje. Co mam jeszcze powiedzieć? Jest pięknie.
Hej, mamy tutaj, jak widać, czaszkę, która jest całkowicie z metalu i się nie rusza.
Ciao, questa mattina mi sono alzato.
Mamy tutaj papryczki. Ale czemu? Dlatego, że jak ktoś kupi papryczkę i podaruje komuś papryczkę, to będzie miał szczęście.
Oh bella ciao, ciao, ciao bel partigiano, portami via, che mi sento di morire.
Hej, jesteśmy w Pałacu Wenecji. Jak widać, jestem na wielkim drzewie, są też inne drzewa, palmy, różne małe krzesełka, roślinki. Jest tu bardzo skromnie. Nie nagrywaj mnie!
Pierwsza. Kamila, gdzie mamy teraz iść?
Nie mam internetu.
O.
A ja mam!
Musimy na Nohala iść.
Jak widać, te korzenie. O, pospadało troszeczkę.
Weź się ogarnij i weź to wyłącz.
Gdzie ja teraz jestem? Gdzie ja teraz jestem? Gdzie ja teraz jestem?
Ela, ziemniaczki, jemy sobie makarony.